Posprzątaj swój pokój, by zmienić świat. Posprzątać pokój? Po co? Przecież są ważniejsze sprawy. Praca, rodzina, odpoczynek. Takie właśnie myślenie to wielka pułapka ludzkiego umysłu. Większość z nas ma wielkie ambicje, chce stworzyć wspaniałą firmę, rodzinę albo osiągnąć sukces na innym polu. Tak bardzo to chcemy, że często zapominamy, że droga na szczyt wymaga przystanków i refleksji, a najważniejsza na dziś to na wszystko jest czas i miejsce. Przykład pokoju jest symboliczny. Dla kogoś będzie to właśnie sypialnia, ale dla ciebie to może być samochód, szafa albo dokumenty w firmie. Najważniejsze jest w tym pokorne poddanie się procesowi, który jest z jednej strony niewymagający wielkich zasobów intelektualnych, więc łatwy, a z drugiej strony wymagający poświęcenia trochę czasu, więc trudny. Zwłaszcza, że są to czynności wymagające regularności. Regularność jednak potrafi przerodzić się w rutynę, a ta wcale nie musi oznaczać czegoś negatywnego. Wręcz przeciwnie. Rutyna to bezpieczeństwo, spokój i organizacja. Poddanie się procesowi pomaga odciążyć pędzący umysł w gonitwie tysiąca myśli, ponieważ każe na chwilę się zatrzymać i skupić na prostej czynności. To z kolei uczy nas, nawet podświadomie, że na każdy duży cel składają się drobne czynności, które absolutnie musimy zawrzeć w naszym planie dnia. Ich regularne wykonywanie ma też inne dobre strony. Ćwiczy w nas, również podświadomie, dyscyplinę, ale docenimy też fakt, że w naszej głowie nie będzie się ciągnęło przeświadczenie, że czegoś nie zrobiliśmy i wciąż to musimy zrobić. Jest to wręcz uwalniające w codziennej gonitwie. Brak poczucia niezrobienia czegoś pozwala skupić się na innych sprawach i nasz umysł może zająć się teraz czymś większym, może resztą domu, a może relacją z rodziną. Zbyt często wytykamy ludziom ich błędy, nie zwracając zupełnie uwagi na własne słabości. Skupiając się na własnych obowiązkach i egzekwowaniu od siebie rzetelnego ich wypełnienia sprawia, że nie potrzebujemy zajmować się cudzym życiem, bo mamy dość własnych zajęć. Pamiętaj też, że zmieniać świat można tylko zaczynając od siebie, będąc przy tym zarzewiem zmian u innych, którzy, choć nie wszyscy, z pewnością zauważą zmianę w tobie i być może podejmą wyzwanie, by wprowadzić więcej porządku we własnym życiu. Inspiracja i świecenie przykładem bywają skuteczniejsze niż przymusy i prośby kierowane do innych ludzi. Po uporządkowaniu miejsca najbliższego tobie, zaczynasz myśleć o kolejnych rzeczach w swoim życiu, które można naprawić lub poprawić i w ten sposób krok po kroku zaczynasz wchodzić w świat poza twoim domem, na dzielnicę, miasto, a być może nawet kraj i świat. To od ciebie zależy, gdzie zajdziesz i gdzie skończysz. Pamiętaj, że praca nad sobą nie kończy się nigdy, ale zawsze zaczyna w tym samym miejscu. Twoim pokoju.